Piękny umysł. Rozwój osobisty i duchowy.
Witajcie na kanale Piękny Umysł. W tym odcinku kontynuujemy serię o tak zwanych zniekształceniach myślenia, albo inaczej zniekształceniach poznawczych. Dzisiaj omówimy, czym jest obwinianie. Zapraszam do słuchania.
To przez ciebie muszę się teraz spieszyć.
To wszystko twoja wina. Gdybyś mi wtedy pomogła, miałbym fajną pracę.
To wszystko jego wina. Przez niego nasze małżeństwo się rozpadło.
To przez ciebie nie mamy teraz pieniędzy.
To przez moich rodziców muszę się teraz wstydzić.
To przez nich nasze wesele się nie udało. Marta wyszła wraz z mężem i synem na spacer. Jej partner wpadł na pomysł, żeby zabrać rower dla syna, aby doskonalił technikę jazdy. Chłopcu szło coraz lepiej, więc tata zdecydował się odkręcić boczne kółka. Rodzice z radością patrzyli, jak syn cieszy się samodzielną jazdą. Jednak w pewnym momencie chłopiec przewrócił się i zaczął płakać. Marta, widząc to, rozzłościła się i krzyknęła do męża z wyrzutem.
No i co zrobiłeś? To przez ciebie się przewrócił. Gdybyś go asekurował, nie rozbiłby sobie kolana. To twoja wina.
Paweł uczy się do ważnego egzaminu z matematyki. Nigdy nie przepadał za swoją nauczycielką, a obliczenia nie są jego mocną stroną. Był zdenerwowany, nie mógł się skupić na nauce i wszystko go rozpraszało. Jakiś czas później dowiedział się, że oblał egzamin. W reakcji na wynik rozzłościł się i pomyślał: to wszystko przez tą głupią babę, która nie potrafi w logiczny sposób wytłumaczyć zasad matematyki. Jego partnerka Asia starała się go pocieszyć, lecz w odpowiedzi usłyszała: gdybyś tyle nie hałasowała i mnie nie rozpraszała, to pewnie bym zdał. To również twoja wina. Na pewno nieraz słyszeliście podobne słowa skierowane do was albo do kogoś z waszych bliskich. Wszystko po to, żeby wpędzić was w poczucie winy za czyjeś niepowodzenia. Osoba, która obwinia, skazuje siebie na życie przepełnione złością i frustracją. Wszystko w wyniku tych myśli. Myśli obwiniających innych za swoje własne porażki. Myśli te pojawiają się w głowie automatycznie. Często nie kończy się jedynie na nich, lecz na werbalizowaniu i kierowaniu ich do najbliższych nam osób. Złość to emocja bardzo niewygodna. Nikt nie chce jej przeżywać. Ma ona to do siebie, że narasta, kumuluje się w nas jako napięcie i pragnie być rozładowana. Jeżeli złość wymknie się spod kontroli, przeradza się w agresję. W tym wypadku mówimy o agresji werbalnej, czyli słownej. Zaczynamy rozładowywać napięcie, wyżywając się na innych. Niekiedy kończy się na samych myślach i zduszamy w sobie to wszystko. Jednak stajemy się wtedy zmęczeni, smutni i rozdrażnieni.
Niestety, ani jedno, ani drugie rozwiązanie nie jest dla nas dobre. Należy zastanowić się, co jest przyczyną złości, która pojawia się w obliczu niepowodzeń w naszym życiu. Otóż zawsze pierwsze przed emocjami pojawiają się myśli. Zanim poczuliśmy złość, przyszła do nas myśl, niczym z automatu. Nasz sposób myślenia i interpretowania rzeczywistości jest unikalny. Bierze się z sumy naszych życiowych doświadczeń, które często są bardzo trudne. Nabieramy w związku z nimi przekonań o sobie, o ludziach i o świecie, na których podstawie pojawiają się wnioski. Niestety często te wnioski są błędne i zakrzywiają obraz rzeczywistości, którą widzimy. Te błędy myślenia i wnioskowania nazywamy zniekształceniami poznawczymi, które czasem dla ułatwienia nazywa się błędami myślenia. Akurat ten odcinek, czyli odcinek ósmy, poświęcony jest obwinianiu. Jeśli obwiniamy, to doszukujemy się na zewnątrz powodów naszego złego samopoczucia, złości i cierpienia. Na zewnątrz, czyli najczęściej w innych osobach. Uważamy, że sami nie możemy poradzić sobie z problemem, że to ktoś musi spełnić jakiś warunek, żeby nam się udało. To oni muszą się zmienić, ja jestem okej.
To przez niego teraz płaczę.
Gdyby moi rodzice byli bardziej rozgarnięci, inteligentni i ambitni, nie żyłbym teraz w nędzy. To przez nich. Niestety, z reguły nikt nie weźmie odpowiedzialności za twoje emocje. Ty jesteś osobą odpowiedzialną za swoje emocje. Bardzo dobrze ujął to w słowach Wojciech Eichelberger. Nie licz na to, że inni dadzą ci spokój. Tylko ty sam możesz go sobie dać. Od tego właśnie należy zacząć proces radzenia sobie z obwinianiem, czyli z błędnym, automatycznym wnioskiem opartym o nasze niesłuszne przekonania. Jak sobie z tym poradzić? Najpierw zdemaskuj automatyczną myśl obwiniającą. Jeśli nauczysz się zauważać u siebie te toksyczne myśli automatyczne, będziesz mógł, będziesz mogła zapobiec ich skutkom, czyli bardzo nieprzyjemnym stanom emocjonalnym. Następnie przeanalizuj sytuację, która tą myśl wywołała. Spójrz na nią z boku, z perspektywy innej osoby. Odpowiedz sobie szczerze, w ilu procentach ty odpowiadasz za to, co się stało. A następnie zastanów się, w ilu procentach ktoś inny jest odpowiedzialny za to, co miało miejsce. Na pewno udział, wpływ na daną sytuację leży po obu stronach, albo większy wpływ na nią miałeś ty. Dbaj o relacje i o swój dobrostan emocjonalny. Nie warto obarczać kogoś odpowiedzialnością za rzeczy, które nam się nie udały. Osoby bliskie, po tym jak zaczniesz ich winić, poczują w stosunku do ciebie negatywne emocje i zaczną cię z nimi kojarzyć. Ludzie zwracają uwagę na to, jak się przy kimś czują, jakie emocje z kimś kojarzą. Na tej podstawie często nieświadomie kogoś bardziej lubią lub też nie. Z czasem mogą zacząć unikać obecności osoby, która ich obwinia, a w ostateczności odciąć się od niej. A czy ty chciałabyś słyszeć takie słowa od innych?
A może było tak, że kiedyś to wy byliście obwiniani, na przykład przez swoich rodziców i teraz nieumyślnie traktujecie tak innych. Marta z przykładu na początku mogłaby pomyśleć inaczej, w sposób zdroworozsądkowy.
Szkoda, że tak się stało, ale każdemu zdarzyło się kiedyś przewrócić na rowerze. Wcześniej czy później i tak by do tego w końcu doszło. Kupię mojemu synowi ochraniacze na kolana i łokcie.
Natomiast Paweł mógłby pomyśleć, skoro nie rozumiem niczego z tego, co mówi nauczycielka, wezmę dodatkowe korepetycje. Żeby mieć święty spokój, pouczę się w bibliotece, za którymś razem w końcu się uda. Obwinianie wcale nie przynosi ulgi, nie sprawia, że złość przemija. Wręcz przeciwnie, atakując kogoś i obwiniając, w jeszcze większym stopniu odczuwamy gniew, smutek, a poczucie winy nie daje nam spokoju. Myśl racjonalnie, skup się na zadaniu, na tym, co ty możesz zrobić, żeby poprawić sytuację lub żeby w przyszłości lepiej sobie poradzić. W nagrodę zyskasz większe poczucie sprawczości we własnym życiu, poprawią się twoje relacje, a w głowie zagoszczą myśli, w wyniku których odczujesz więcej pozytywnych stanów emocjonalnych. Daj sobie spokój. To wszystko w tym odcinku. Jeżeli podobał Wam się materiał, to zaobserwujcie nasz kanał na YouTube, Spotify oraz na Facebooku. Do usłyszenia.
Otwórz się na rozwój i zasubskrybuj kanał Piękny Umysł, aby nie przegapić nowych materiałów.